Czy warto teraz inwestować w kryptowaluty i co ciekawego ma się wydarzyć na rynku w najbliższych miesiącach? Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii budowania portfela kryptowalut z małym kapitałem. Jak wiesz lub nie wiesz, spotykamy się co weekend, aby za 20 zł kupić bitcoina oraz za drugie 20 zł kupić altcoina. W dwóch celach. Pierwsza sprawa, sprawdzamy w tym eksperymencie, czy w ogóle inwestowanie z tak małym kapitałem będzie miało sens. Używamy strategii uśredniania kosztów zakupu, czyli kupujemy regularnie za te same kwoty na przestrzeni długiego czasu, ponieważ będzie to zdecydowanie więcej niż rok, czyli będziemy zajmować się tak zwanym hodlingiem w tym przypadku, więc sprawdzimy, czy to ma w ogóle sens, a z drugiej strony sprawdzimy, co się bardziej opłaca robić, tak? Będziemy na bieżąco, właściwie na bieżąco wyciągamy wnioski, w co się bardziej opłaca inwestować, w bitcoina czy w altcoina. Więc jeżeli jesteś ciekaw, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, zostaw łapę w górę i lecimy z tematem. Szybki look na nasze portfolio. Kupujemy już od 27 listopada 2017 roku, czyli właściwie tuż przed górkami zaczęliśmy. Wiem, że jest sporo osób, które też wtedy zaczynały, więc jestem po prostu, w ogóle jestem mega ciekaw, daj znać w komentarzach, kiedy Ty zacząłeś swoją przygodę z krypto. Może inaczej, nie kiedy zacząłeś, ale kiedy dokonałeś pierwszej transakcji zakupu swoich kryptowalut. Jestem mega, mega ciekaw, podziel się, jeśli możesz, w komentarzu. My zaczęliśmy 27 listopada. Na przestrzeni, pamiętam, pierwszych dwóch, trzech miesięcy mieliśmy niesamowite wzrosty, nawet po 400 do 700% na naszych kryptowalutach, w naszych portfelach. Jednak z założenia trzymamy te kryptowaluty w tym eksperymencie na long term i sprawdzimy po roku, potem po półtora, potem po dwóch, w jakim kierunku to wszystko zmierza. Ok? Więc póki co Bitcoin bardzo mocno dominuje. Dla nas to jest sygnał, że bardziej się opłacało kupować Bitcoina w tym czasie. Co zresztą potwierdza nasz tutaj ten wykres, czyli wyszczególnienie wszystkich kryptowalut. Jak widzicie, wszystko jest na czerwono. NEO zdążyło się fajnie odbić, mamy 2% do przodu. Jednak jeżeli obserwujesz tą serię od jakiegoś czasu, od kilku miesięcy, to wiesz, że jeszcze właściwie w tym roku na wiosnę mieliśmy tutaj sporo jeszcze zielonych pozycji. Jednak wartość altcoinów do bitcoina bardzo mocno spadła, czyli nic innego jak dominacja bitcoina zaczęła bardzo mocno rosnąć i właściwie kilka dni temu było to jeszcze 57% na CoinMarketCap, u nas jest to 67%, ponieważ nie mamy oczywiście, tutaj są brane pod uwagę wszystkie altcoiny, tutaj nasze altcoiny, które mamy w tym eksperymencie, ok? Więc tak to wygląda, wszystko na czerwono. Dla nas to jest sygnał, że jednak do tej pory opłacało się kupować bardziej bitcoina, ewentualnie trzymać i być może teraz kupić altcoina. Dlaczego? Ponieważ jeżeli wejdziecie sobie tutaj w BTC Dominance, czyli dominacja danych kryptowalut na rynku, można wyciągnąć bardzo, bardzo fajne wnioski i na tej podstawie dokonywać po prostu swoich zakupów. Ok? Więc mamy wykres dominacji Bitcoina. Jak widzicie, od roku 2013 Bitcoin zdecydowanie dominował, mieliśmy tutaj takie górki, więc to był moment, kiedy bardzo fajnie było kumulować tego Bitcoina przez ten cały, cały czas. Oczywiście altcoiny też, ponieważ koniec końców wartości dolarowej wszystko bardzo mocno poszło od tamtego czasu do góry. Jednak tutaj mówimy stricte o tym, co zrobić, żeby mieć w tym wypadku więcej bitcoina, ok? Oczywiście zawsze wszystko na koniec przeliczymy na fiaty, jednak tu jest ciekawostka, na przykład wystarczyło tak naprawdę kupić bitcoina, zamiast powiedzmy inwestować tutaj powiedzmy w ArcBlock, żebyśmy w tym samym czasie zamiast ArcBlocka kupili bitcoina, mielibyśmy po prostu o 30% tego bitcoina więcej, ponieważ wartość do bitcoina spadła. Jeżeli bym dzisiaj sprzedał ArcBlock, miałbym po prostu o 30% mniej bitcoinów niż zapłaciłem za ArcBlocka wtedy. Mam nadzieję, że to jest dla Ciebie jasne, jednak jaki wniosek płynie z tego oto wykresu? Bardzo prosta sprawa. Moment, kiedy widzimy tutaj, kiedy dominacja bitcoina jest bardzo wysoko, to jest moment, kiedy teoretycznie, praktycznie najbardziej się opłaca kupić, zamienić nasze bitcoiny na altcoiny. I tu moment, czyli ten dołek, jest to moment, kiedy wracamy z altcoinów na bitcoina. W ten sposób mamy kilka razy więcej bitcoinów, ok? Więc ja doświadczyłem tutaj tego momentu, więc tutaj jeżeli był moment i jeżeli w tym momencie zacząłeś kupywać altcoiny, to właściwie na przestrzeni miesiąca były to wzrosty po kilkaset procent więcej bitcoina mogło się, inwestując jednego bitcoina w jakąś kryptowalutę około okresu grudniowego, na przełomie listopada i grudnia, w styczniu mogłaś mieć kilka razy więcej bitcoinów, tak? Inwestując jednego bitcoina mogłaś mieć od 4 do 7 bitcoinów więcej, oczywiście w zależności w jakie altcoiny byśmy tutaj weszli. Dla nas to jest sygnał 1. My szukamy tych górek, jeżeli jesteś osobą, która jest zainteresowana czymś takim, czyli momentów, w których teoretycznie opłaca się wejść może troszkę mocniej w altcoina. Chodzi nam o te górki tutaj, które widzimy. Jedna, druga, to nawet ta mikrogórka trzecia. I czy to jest czwarta górka? Nie wiem. Nie wiem, ok? Mamy delikatny spadek teraz, jednak nie jest wykluczone, że dominacja bitcoina będzie szła do góry. Dlaczego? O tym porozmawiamy po naszych standardowych zakupach. Więc przechodzimy do rzeczy. Szybciutkie zakupy. Ok, mamy Trona na BitBayu. Nas interesuje oczywiście Bitcoin. Zgromadziliśmy już prawie 0,03, więc standardowo chodzimy szybka transakcja.
Chcę szybko kupić za 20 zł i mamy 82221, ok? Więc to jest nasza suma dzisiaj. I jakiego altcoina dzisiaj kupimy? Jak wiecie, w ostatnim odcinku powiedziałem Wam, że moim celem będzie, aby mieć jednego NEO, tak? Jednego całego mamy 0,75 i zastanawiałem się, bo teraz wciąż jest cena poniżej 20 dolarów, czy nie kupić NEO dzisiaj, jednak żeby nie była ta seria też monotonna, ponieważ byłby to już któryś raz z rzędu, kiedy kupujemy NEO. Kupimy dzisiaj inną kryptowalutę, którą także mamy u siebie w portfelu, która ma dość duży spadek w stosunku do tego, co kupowaliśmy, więc strategia uśredniania kosztów w tym momencie ma po prostu bardzo duży sens. I tą kryptowalutą jest wanchain, można kupić ją na wielu, na wielu giełdach. My dzisiaj tym razem kupimy ją na Binance. Ok, wzór to wanchain. Jeżeli nie wiesz, czym jest kryptowaluta wanchain, zachęcam Ciebie, żeby znaleźć odcinek. Zresztą zostawię link do odcinka, kiedy rozmawialiśmy o wanchain na końcu tego wideo. Więc ok, mamy delikatny spadek, nie jest to maksymalna górka, więc ja uważam, że dobry moment, żeby tą kryptowalutę kupić, jest w okolicach dolara, ok? Więc najpierw lecimy w kalkulator, więc musimy sprawdzić, ile OneChainów wyjdzie nam dokładnie za równowartość 20 zł bitcoina, czyli to podzieli, ktoś sprzedaje po 15 040 satoshi, to jest do BTC, do BTC. Podzielić na 15 040 satoshi, więc 5,44668. Tyle dzisiaj możemy kupić wanchain. Jeżeli chodzi o minimalny zakup, jest to 100 tysięcy satoshi na Binance, więc kupię troszkę więcej, jednak do naszego portfela, do naszego coin tracking wpiszemy dokładnie taką sumę, jaka wyszłaby za te 20 zł. Ok? Ok, mamy nawet delikatny spadek ceny, czyli za 15 tysięcy satoshi powiedzmy kupię 7. Ok, tak żeby 100 tysięcy satoshi po prostu mniejszego trade'u nie zrobimy dzisiaj na Binance, więc klikam 7. Jak widzimy, tutaj kwota doszła. Jeszcze raz szybko policzę na nowo, czyli 8, 2, 2, 2, 1 podzielić, kupiliśmy równiutko za 15 tysięcy satoshi, czyli 5, 48, 1, 4. Więc lecimy i wpisujemy nasze coiny. Standardowo na początek 40 wirtualnych złotych. Klikamy New, General Deposit, 40 PLN polskich złotych, po to, żeby mieć więcej statystyk. Kolejny coin, jaki dzisiaj kupiliśmy, to oczywiście był Bitcoin. Kupiliśmy 82 221 Satoshi za 20 złotych.
OK. I kupiliśmy dzisiaj kryptowalutę wanchain. Dokładnie kupiliśmy jej 5,4814. 4814. Wanchain za równowartość 20 zł, tak, w bitcoinach. Ok, więc dodajemy tę transakcję. Mamy kolejne zakupy. Portfel nasz rośnie, co prawda pomalutku, bo to jest tylko 20 zł tygodniowo. Jednak jestem mega, mega ciekaw, jak to będzie wyglądać na przestrzeni kolejnych miesięcy i być może kolejnych lat. Ok, ponieważ na początku powiedziałem Wam, że będziemy tą serię robić przynajmniej do końca roku tego kalendarzowego, jednak mam trochę pomysłów, jak tą serię trochę może przerobić, ale żeby ją dalej kontynuować i była po prostu ona dla nas tutaj wszystkich ciekawsza i była też bardziej wartościowa. Ok, więc jeżeli masz jakieś swoje pomysły, jak można by było to robić lepiej, jestem po prostu otwarty na feedback, pisz śmiało w komentarzach. Ok, więc dobra, mamy zakupy i teraz kilka nowości, z którymi się chciałbym z Wami podzielić. Pierwsza sprawa, być może już słyszeliście, blockchain w PKO Banku Polski. PKO Bank Polski jako pierwsza polska instytucja finansowa wdrożył, czas przeszły dokonany, wdrożył rozwiązanie w technologii blockchain. Nie są to oczywiście jeszcze płatności, jest to forma wymiany dokumentów, forma dzielenia się regulaminami, jednak technologia blockchain ma już zastosowanie w jednym z polskich banków. I tu jest taka ciekawostka oczywiście. Pamiętajmy, mamy z jednej strony kryptowaluty oparte na blockchainie, z drugiej strony technologię blockchain, która jest niesamowita i moim zdaniem blockchain na 100% będzie w naszym życiu codziennym za 5-10 lat. Czy ceny kryptowalut za tym podążą? Moim zdaniem część jak najbardziej, większość nie. Jestem mega ciekaw, jakie jest Twoje zdanie. Jednak szkoda, że ok, mamy z jednej strony taką informację, dla wielu osób ta informacja nie powie absolutnie nic. Pierwszy raz zobaczą blockchain, jaki blockchain. Dlaczego? Ponieważ nie ma niestety w naszym systemie edukacji o blockchainie i o kryptowalutach, ok? Ja rozumiem, że kryptowaluty jak najbardziej są bardzo ryzykowne, można na tym stracić pieniądze, można też jednak bardzo dużo zyskać, jeśli by się do tego odpowiednio przygotować, ok? Czyli odpowiednio nabyć wiedzę. Szkoda, że takiej edukacji nie ma, mamy tylko z drugiej strony trochę może straszenie społeczności, co będzie jak bańka pęknie, tak być może widziałeś, widziałaś to wideo. Taka ciekawostka, tak? Z jednej strony banki ok, wprowadzają, tak naprawdę dla nas, dla klientów, nie wiem, czy jesteś klientem PKO Banku Polskiego, ja nie jestem, jednak dla klientów tego banku nie będzie żadnej różnicy, będzie większa płynność, lepszy dostęp, bezpieczeństwo, jednak bank wykorzysta to, żeby być bardziej efektywnym, zarabiać więcej pieniędzy i po prostu działać bardziej prężnie. Dla Ciebie, dla klienta nie zmieni się absolutnie nic i też nic na tym nie zyskasz, no być może tylko na jakości usług, bo myślę, że czasem będzie to skutkowało brakiem kolejek w bankach, ok? Mam nadzieję, że też to Cię interesuje. I teraz <clears throat> mam ciekawostkę. Pewnie wiesz, że wszyscy czekamy na ETF, ok? Co to jest ETF? W uproszczeniu jest to narzędzie, które oferuje Wall Street dla instytucjonalnych graczy na rynku, ok? Dla tych graczy na rynku, dla instytucjonalnych graczy ważne jest to, aby móc zainwestować na long term, na bardzo długi long term, w aktywa, które w perspektywie czasu, w których perspektywie czasu oczywiście wartość rośnie. I musisz wiedzieć, że w takich aktywach już jest, tak, dzięki ETF-om, czyli takim tym narzędziom, tak, którym posługują się dzisiaj instytucjonalni inwestorzy, mogą w ten sposób pompować tryliony dolarów. Dokładnie, już na dzień dzisiejszy są to 3 tryliony dolarów zainwestowane w ETF-y, w różne rodzaje aktywów. Ok? I czekamy oczywiście na kryptowaluty, ponieważ kryptowaluty, jak nie patrzeć, stają się właśnie, jak ktoś mówi, nowe złoto, tak? Czy drugie złoto, czy lepsze złoto, różnie na to mówią. Jednak zdecydowanie, jako że to przenosi wartość, ludzie są zainteresowani, żeby w to inwestować, jednak osoby z portfelami na miliony czy miliardy dolarów nie jest zainteresowanie w coś, co nie jest uregulowane oraz co nie jest do końca bezpieczne. A właśnie dzięki ETF-om będą bardziej ścisłe regulacje, będzie to zabezpieczone ubezpieczeniami i wtedy pieniądze na rynek napłyną w dużo większych ilościach. Dlaczego ja mówię napłyną? Ja myślę, że ETF zostanie zatwierdzony, jednak jeżeli wiesz, pierwszą datę, jaką mieliśmy, był sierpień. Mieliśmy oczywiście wcześniej górkę, kiedy zostało to przełożone, znowu mieliśmy spadek cen. Teraz jest to 30 wrzesień. Moim zdaniem zostanie znowu to przełożone, ponieważ jeżeli spojrzysz na historię ETF-ów, te daty są bardzo często, najczęściej można powiedzieć, przekładane na sam koniec, czyli na ten deadline, czyli na ostatnią możliwą datę. I taką ostatnią możliwą datą, kiedy ten ETF może być zaakceptowany, jest 21 luty 2019 roku. Więc okej, wiele osób twierdzi, to jest faktem, jeżeli ETF faktycznie miałby zostać zaakceptowany już za tydzień, moglibyśmy się spodziewać napływu milionów, jak nie miliardów dolarów w bardzo krótkim czasie na rynek, co spowodowałoby wzrost cen Bitcoina, tak? Bo chodzi tutaj oczywiście o ETF na Bitcoinie. Jednak to byłby mega dobry znak dla całego rynku krypto, bo później oczywiście na inne kryptowaluty powstawałyby podobne narzędzia. Jednak patrząc z naszej perspektywy, jeżeli ETF zostanie zaakceptowany, myślę, że moglibyśmy wrócić z dominacją Bitcoina do czasów tych tutaj. Naprawdę Bitcoin mógłby alty po prostu tutaj przejechać, że tak powiem, walcem, ok? Nie zrozumie źle, wartość dolarowa altów pójdzie razem z Bitcoinem w górę, jednak w większości przypadków Bitcoin dalej zdominuje po prostu resztę krypto. To jest moje osobiste zdanie, jak to mogłoby się ewentualnie, co mogłoby po prostu ewentualnie się stać po zaakceptowaniu ETF. Kolejną bardzo ważną rzeczą, jaka może się wydarzyć i to jeszcze w tym roku, jest otworzenie platformy BAKKT. Tak jak tutaj widzicie, BAKKT. Ok? W listopadzie w tym roku. Co to jest BAKKT? Jest to platforma wykreowana przez międzynarodową giełdę, której właścicielami jest New York Stock Exchange. Połączyli swoje siły razem z Microsoftem, ze Starbucksem i to jest kolejne narzędzie, to ma być kolejne narzędzie, które pozwoli inwestorom bezpiecznie, długoterminowo inwestować w bitcoina. Ok, więc kolejny mega, mega news. Właściwie to nie jest news, to nie jest informacja jakaś specjalnie nowa. Jednak kolejny taki moment w ogóle dla kryptowalut, który może się okazać długoterminowo bardzo, bardzo pozytywny. I jeżeli ETF zostałby zaakceptowany, następnie BAKKT zostałby zaakceptowany, moim zdaniem ceny kryptowalut bardzo, ale to bardzo by się zmieniły. Być może obserwujesz rynek, mieliśmy nawet w ostatnich kilku dniach, co było pokazane, właściwie w ciągu jednego dnia Ripple przeskoczył Ethereum, tak 60% do góry. To jest świat kryptowalut, tak mały on jeszcze jest. Dlaczego mówię mały? Bo zauważcie, sprawdź, ile tak naprawdę pieniędzy w tym czasie wpłynęło na rynek, ok? Sprawdź, ile po prostu pieniędzy wpłynęło w Ripple i w jaki sposób spowodowało to tak potężny wzrost cen. 60% w ciągu jednego dnia, takie rzeczy tylko w świecie krypto, ok? Jednak kiedy w grę wchodzą biliony, tryliony dolarów, możemy się spodziewać, moim zdaniem, długoterminowo naprawdę bardzo wysokich cen. No nie zrozum mnie źle, takie rzeczy nie dzieją się z dnia na dzień, jednak mówimy to o prawdopodobieństwie pewnych rzeczy. Ja do tego jestem bardzo optymistycznie nastawiony. Dlaczego? Ponieważ ludzie, inaczej, uważam, że to ludzie nadają rzeczom wartość i nie tylko materialnym lub niematerialnym, bo tak nawet zapytaj siebie, Kto nadał wartość złotu? Ok, przecież pewnego dnia ktoś może znalazł ten, wcześniej były to muszelki, potem kamienie jakieś ozdobne, potem ktoś znalazł kawałek złota i stwierdził, tutaj jest w tym wartość, ok, jest ograniczona ilość, więc można przenieść wartość na innego użytkownika właśnie w postaci złota. I to ludzie nadali wartość złotu, tak samo ludzie nadają wartość bitcoinowi i nie są to pojedyncze osoby, nie są to pojedyncze firmy. Jest to już na obecną chwilę są to miliony, dziesiątki miliony osób na całym świecie, którzy widzą prawdziwą wartość w bitcoinie, chociaż tak naprawdę okej, można już dzisiaj robić transakcje bitcoinami, można płacić za różne rzeczy w różnych miejscach bitcoinami i też już innymi kryptowalutami, jednak dalej to jest na mikro, mikro skalę i moim zdaniem jesteśmy w bardzo dobrym momencie na to, żeby po prostu być i ewentualnie zainwestować. Bo oczywiście nie wiem, czy inwestujesz, dalej jest ryzyko, nie wiemy, co się wydarzy i no nikt tego nie wie, tak? Więc pytanie do Ciebie. Jak myślisz, czy w tym roku te rzeczy się wydarzą? Czy w tym roku te rzeczy zostaną zaakceptowane i w jaki sposób wpłyną one na ceny kryptowalut? Daj znać w komentarzach, a póki co trzymaj się cieplutko, pozdrawiam Ciebie serdecznie i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!